Mam was. Chodźcie. Hej, mamo, jestem w telewizji. Gratulujemy, Darwin.
Dziękujemy bardzo.
Pokażcie nagrody do kamery.
Nagrody wyglądają tak, są takie.
Są takie. Jedna jest złota, druga jest srebrna.
Troszkę się różnią kolorem, jedna jest srebrna.
Jedna ma taką ładną...
Jedna z czarnej czekolady, druga z białej czekolady.
Ma napisane, tak?
Tak, jedna ma napisane, druga ma tylko datę.
Jedna świeci w ciemności, druga lewituje.
Co takiego wpłynęło na te ostatnie miesiące, że nagle grupa i zarazem wasze produkcje, które są rewelacyjne, nagle dopiero teraz mają ten swój swoisty, prawdziwy boom?
Na pewno
Prawda? Ciężkie pytanie, ale wierzę w was.
pytanie jest ciężkie, ale na pewno to, że jakby postawiliśmy chyba na taką kartę, że się przeprowadziliśmy w ogóle razem.
Że się przeprowadziliśmy do Warszawy, tak.
I tak, przeprowadziliśmy się do Warszawy i postanowiliśmy się wziąć jakby ostro za to.
I
Druga rzecz...
no musimy wspomnieć o Krzyśku Gonciarzu, który po prostu nas
Tak. Krzysiek Gonciarz, który nam dał szansę, mogliśmy poprowadzić w niego program.
zaistnienia u niego na kanale w beczce to
Tak, mogliśmy zaistnieć na kanale.
Tak, chociaż jest spoko chyba.
jednak naprawdę nam
No.
bardzo nam pomogło.
Tak, Krzysiek nas od początku też promował.
Tak.
I co?
<laughs> Wardęga zabrał ciastko i ucieka. Patrz, a nie, to nie ciastko.
No i kolejna rzecz, no to są głównie ludzie, którzy się pojawili.
I nie poddawać się! Nigdy! Nie zniechęcać się! 200 wyświetleniami przez rok?
Słowa Sławka, tak więc...
Nigdy. Tak.
Tak. No i kwestia tego, że jak konflikty zrobiliśmy, gdzieś wyciągając wnioski z poprzednich produkcji, no to faktycznie pojawili się ludzie tu na miejscu, którzy z nami pracują.
Chodź.
Karol Pupiec, Beata Borowska, Marek Marobot-Wodziński, Maciek Kosmala, Mateusz Trębaczowski.
Tak. Marek Marobot-Wodziński.
No tych nazwisk jest bardzo sporo.
Ania Stella, Natalia Sakowicz.
Ania, dokładnie tak. No i to są ludzie, którzy po prostu gdzieś tam nam zaufali i poszli razem z nami w tym kierunku i jest coraz fajniej.
Słuchajcie, ostatnio widziałem bardzo fajny komentarz na YouTube, jeśli mnie pamięć myli, pod waszą ostatnią produkcją. Gracie lepiej niż bohaterowie klanu, prawda? <laughs> Powiedzcie mi, czy nie myśleliście o tym, żeby jednak występować w filmie?
Bardzo chętnie zrobilibyśmy film i w nim wystąpiliby.
Tak, na pewno...
Dobra, nie, chciałem coś innego powiedzieć, ale okej, powstrzymam się, tak, nie, racja.
Tego nie powtarzaj tego.
Bardzo chętnie zrobimy własny film.
Tak.
Jeżeli ktoś nam da pieniądze, prosimy, szukamy sponsorów.
Tak. I prędzej czy później zrobimy, na pewno,
Panda.
Tak.
ale lepiej prędzej niż później.
Lepiej prędzej niż później.
Mamy nadzieję.
To by była rewelacja. Słuchajcie, skąd bierzecie kostiumy w ogóle? Jakoś sami szyjecie, czy wypożyczacie? Skąd stroje? Jak to jest?
Bardzo różnie bywa. No, niektóre kostiumy wypożyczamy, niektóre kostiumy Beata Borowska, tak.
Od jakiegoś czasu Beata Borowska też się zajmuje kostiumami, szyje fantastyczne rzeczy, ogarnia to wszystko od początku do końca.
Gandalfa zrobiła fantastycznego.
Tak, Gandalfa zrobiła, Orły zrobiły, razem z Weroniką Piechotą zrobiły
Tak.
O Jezu, nie przypominajcie mi, to wam się udało, naprawdę.
fantastyczne. Więc to jakby siła ludzi po prostu.
Psychiczne, ale dobra.
Tak.
Kto pisze scenariusze u was?
My.
Dialogi.
To jest tak, zawsze piszemy my we dwójkę. Ostatnio z przewagą Marka. Marek generalnie pisze, jak mu się zachce, to coś mi pokaże, ja to tam troszkę może zredaguję.
Znaczy, to zwykle pokazuję za każdym
Ja wiem, ale nie...
Wiecie, jak to zabrzmiało? Jak coś ci pokażę, to mi się zachce.
O to chodziło, to jest dokładnie to. To miało być dwuznaczne, a nawet jednoznaczne.
Do punktu.
Dobra, już, już zejdźmy z tego konika, bo to nigdzie nie zmierza.
Tak. Nigdzie nie dobiegniemy.
No więc
Generalnie tak, Marek wpada na pomysł, Marek pisze, ja to może tam coś poprawiam, ale później podczas prób, kiedy sobie przegadujemy tekst, troszkę go naginamy do swoich możliwości.
tak, żeby to nam naturalnie brzmiało, ale raczej bazujemy na długoletniej przyjaźni z Jankiem i jak wpadamy na pomysł, to mamy jakieś takie flow, że
Tak, żeby, bo chcemy w miarę naturalnie, tak. Tak.
Super, rewelacja.
jesteśmy w stanie po prostu.
Wasz ulubiony odcinek.
To ty się wypowiedz, bo ja mam też jakiś pewnie inny, albo chociaż pewnie podobnie.
Słuchaj, no moim dalej jest Kopernik versus uczeni.
Tak. Kopernik. Ja się zgadzam.
Tak.
Kopernik versus uczeni.
Jeżeli chodzi o takie bardzo kameralne, to Kopernik, no.
No a z najnowszych no to Gandalf. W sensie...
Tak, no, ale bo to jest ta sama formuła w sumie, jest Mateusz kontra my.
Bo jest ta sama formuła, ale tak.
Tak. Ale nie ukrywam, lubię Hitlera i Sąd Ostateczny. No lubię, jakby...
To jest bardzo się o pozew prosi to zdanie.
O Jezus Maria, faktycznie.
Właśnie, a propos tego, słuchajcie, chłopaki, a propos, widziałem zapowiedź, Sławek powraca, prawda? Więc czy będzie coś dalej z sądami ostatecznymi i tak dalej. W jednej ze swoich produkcji bierze rogi tego...
Tak, tak.
Sławek, tak? Dobrze mówię. No właśnie, Sławek, przystojny Sławek.
Sławek, oczywiście, tak, tak. Przystojny Sławek.
Mów mi tato, no.
Generalnie Sławek po tym, jak skończył, zabrał rogi i skończył ze swoją jakąś tam
Zabrał rogi.
Nałogiem. <laughs>
z nałogiem bycia człowiekiem, powiedzmy, można tak, wrócił i stworzył Piekło 2.0.
Tak, założył
Niedawno...
Mhm.
konkurencyjne piekło do piekła Hitlera w naszym świecie, uniwersum.
Tak. Tak. Niedługo po tym Rafał dowiedział się o tym i to widzieliśmy pod
Tak,
Pod
koniec filmu
no.
koniec Noe versus Bóg.
Noe vs. Bóg. No i co będzie dalej, to
To...
Ale planujecie, będzie cykl.
planujemy kontynuację, planujemy nawet filmik o tym, jak to wszystko się zaczęło.
Tak. Jak to się wszystko zaczęło, taki swoisty prequel.
Tak.
Rewelacja, dla mnie bomba. Słuchajcie, dzięki za rozmowę.
To my dzięki.
Naprawdę jesteście fenomenalni. Uśmiech jeszcze do kamery. Sylwia, zrobisz nam zdjęcie?
Pomachaj.
Moja mama ich lubi.
Wypada.
<laughs> Tak, i wypada.